Jako firma zajmujemy się zgrzewaniem ultradźwiękowym tworzyw oraz cięciem tworzyw. Współpracując z takimi branżami jak motoryzacyjna, lotnicza czy medyczna, wymagana jest od nas najwyższa jakość. Z tego też względu my tego samego wymagamy od naszych dostawców. Jako firma technologiczna lubimy wszystkie nowości, które pojawiają się na rynku. Zainteresowało nas zastosowanie paneli fotowoltaicznych w celu uzyskania energii. Zdecydowaliśmy się na założenie paneli z dwóch powodów. Pierwszy, ekonomiczny. Prąd ciągle drożeje i nigdy nie będzie tańszy, może być tylko droższy. Energia ze słońca jest darmowa. Zużywamy dużej ilości energii. Dzięki zastosowaniu paneli fotowoltaicznych będziemy znacząco mogli zredukować koszty funkcjonowania. Jako firma ultradźwiękowa dostarczamy urządzenia, które są ekologiczne. Dzięki zastosowaniu paneli fotowoltaicznych będziemy jeszcze bardziej ekologiczni i bardziej przyjaźni środowisku. Po wnikliwym przeanalizowaniu ofert wybór padł na firmę Quanta, która realizowała bardzo duże projekty, która dysponuje dużym doświadczeniem. Kolejną zaletą firmy Quanta było to, że zajęli się wszystkimi formalnościami i z naszej strony wymagała minimum formalności. Miłym zaskoczeniem dla nas było tempo wykonania instalacji. Nie minęło kilka dni od podpisania umowy, a panele były już na dachu.